Firma ChemaN zajmuje się produkcją odzieży. Produkujemy odzież dla restauracji, hoteli oraz szefów kuchni. Zajmujemy się tym już dziewiętnaście lat. Mamy dosyć duże doświadczenie oraz rozeznanie w tym biznesie. Ubieramy kucharzy, szefów kuchni, personel hotelowy, jak i restauracyjny od stóp do głów. Cała produkcja zlokalizowana jest w Polsce. Wszystkie produkty, które używamy, półprodukty, nici, jak i półfabrykaty są z, z Polski, od producenta polskiego. Nie używamy żadnej chińszczyzny. Stuprocentowa firma polska. W naszym katalogu znajduje się szereg rozwiązań, które ułatwiają jakby wybór całego asortymentu klientowi. Każdy wzór jest modyfikowany zgodny, zgodnie z życzeniem klienta. My tylko dajemy bazę, pomysł, na który klient pracuje. Ka- każda bluza może być innego koloru, zupełnie innego. Dodatkowe lamówki, haft komputerowy, który też u nas jest wykonywany w naszej firmie, również może być dodany do, do bluzy, czyli klient ma totalnie dowolność w wyborze kolorystyki, jak i składu bawełny czy, czy poliestru w danym asortymencie. Naszym standardowym produktem są bluzy kucharskie. Wzór standardowy wykonany z bluzy, która oddycha, przepuszcza powietrze, cały czas wentyluje kucharza podczas pracy. Firma ChemaN znajduje się w Osielsku, pięć kilometrów od Bydgoszczy. Jeżeli jest taka potrzeba, dojeżdżamy do klienta, mierzymy jego personel lub towar wysyłamy kurierem D P D lub Pocztą Polską. Nie ma z tym żadnego problemu. Posiadamy własną stronę internetową w w w kropka hafciarnia kropka p l, inny nasz fanpage na Facebooku. Tam są wszystkie nowości, wszystkie nowe zdjęcia, cały, ca-, cały czas aktualizujemy swój asortyment. Katalog jest wydawany raz na dwa lata, ale na stronie internetowej i na fanpage'u na Facebooku wszystkie produkty firmy ChemaN, wszystkie nowości firmy ChemaN są uwzględniane.